Dzień dobry, witam Was serdecznie na kanale Podano Jasiowi. Z tej strony Jasiu. Słuchajcie, znajduję się w Poznaniu na ulicy Marcelińskiej 54. Zmierzam do pewnego lokalu. Może Wam już ulica i nazwa coś mówi, a mianowicie idę na Kebsa. Kebs number one. Podobno jakiś dobry. Ostatnio mi się gdzieś zaczęło wyświetlać jakieś stare TikToki, jakieś inne tam rzeczy w necie na temat tego lokalu. Jakieś ogromne porcje, podobno jakiś wypasiony, oceniony całkiem dobrze. Jest godzina 13:06. Lokal jeszcze zamknięty. Mam nadzieję, że za chwilę go otworzą, bo powinien już być otwarty.
Czosnek, tak?
Tak, poproszę z czosnkiem.
I z warzyw wszystko?
Z warzyw wszystko poproszę, czyli full wypas. Zamówiłem sobie Master Kebsa w bułce, który ma 900, około 900 gram. Jest przepotężny, ręka już mnie boli. Wybrałem sobie wersję z sosem czosnkowym, z karkówką i ze wszystkimi dodatkami. Mianowicie muszę się tutaj posiłkować zdjęciem, bo tego trochę tutaj jest. Mamy tutaj kapustę pekińską, mamy kapustę modrą, mamy papryczki jalapeno, mamy trzy ogórki, w sensie jest zwykły zielony, jest kiszony, jest konserwowy, to marynowana cukinia, mamy cebulę. No tego jest tutaj cała fura. I powiem Wam, że na serio ręka mnie już boli. Tutaj obok jeszcze coś dostałem, to za chwilę sobie o tym porozmawiamy. Spróbujmy sobie na sam początek samego sosu czosnkowego, bo jest na wierzchu. Olej jest pener ostry, dobry, ale też ma dużo przypraw. To nie jest taki klasyczny sos czosnkowy. Czuję chyba tutaj dużo oregano, ale czegoś ostrego. Oj, to jest sos czosnkowy, ale ostry. To pasuje mi. Ej, no ale naprawdę mnie ręka boli od tego patana. Spróbujmy sobie, tutaj mamy marynowana cukinia. Naprawdę coś ciekawego. Uwierzcie mi, że jak zamknę oczy, To nie jestem w stanie powiedzieć, że to jest cukinia. Bardziej, no bardzo przypomina pikle. Ale to jest ogromna porcja. Dobra. Fajne, dobre jalapeno. Typowo kwaskowe. O idealnej ostrości, ale jak to jalapeno. Dla niektórych będzie za mocne. Pomidorek. Mam pierwszy kawałek karkówki. Spróbujmy. Bardzo dobra karkóweczka. Miękka. W jakiś taki orientalny sposób doprawiona. Powiem Wam, że bardzo mi smakuje kompozycja tutaj tego wszystkiego. <clears throat> Zupełnie inny keps taki niż jadłem wcześniej. No, mięso jest naprawdę smaczne. Słuchajcie, spróbujmy sobie buły samej, bo jest fajnie spieczona, cieniutka, taką jaką lubię. Chrupiąca bułeczka. Nie, to jest bardzo dobry, bardzo poprawny kepsik, ale no jest to pozycja nie dla każdego pod względem wielkości. Śmiało mogę powiedzieć, że tą porcją są w stanie najeść się co najmniej dwie, jak nie trzy osoby. Nawet chyba trzy. Muszę odłożyć tego pacjenta, bo ręka już mnie boli od niego. O, ty normalnie zakwasy będę miał od tego kebaba. Teraz muszę podziękować, bo miejsce, które odwiedziłem, jest z polecenia również. Oprócz tego, że wyświetlało mi się w internecie, jeden z widzów, Krzysiek, napisał do mnie: Poznań, ulica Marcyńska 54, płatność tylko gotówką, Kebs number 1. Także jestem tutaj i sprawdzam to dla Was. I już jestem zadowolony. Słuchajcie, muszę się dowalić jalapeno. Po tym powrocie z Grecji mam jakieś fazę na ostre. Tutaj miałem sos czosnkowy. Teraz, słuchajcie, wybrałem sobie jeszcze, zobaczcie, wybrałem sobie jeszcze kurczaka, żeby przetestować samo mięso z kurczaczka. Już nie brałem żadnego lewasza, niczego innego. No kurczak jak kurczak. Typowy kurczak kebabowy. Bardzo ładnie widać kawałki mięsa. Ale, co jeszcze ważne, chcę przetestować sobie resztę sosy, które tutaj są. Tutaj był sos czosnkowy, który jest ciekawy, bo jest mocno czosnkowy, ale też ostry i fajny. Taki, mamy jeszcze miętowe cacyki, sos ajvar sambal i mango chili. No to tutaj mamy sos miętowe cacyki. Delikatniejszy od sosu czosnkowego, dużo bardziej. I Wam powiem, nie jest to taki typowy sos cacyki, ale gdyby ten sos już był użyty do pity z Pity Bros, to już by była różnica. Spoko, bardzo delikatny. Następnie mamy sos ajvar sambal. To będzie chyba ten, bo tutaj mamy mango chili. Dobra, ajvar sambal. I te już są ostre. Prawdopodobnie.
Mocno pomidorowy, taki przecierowo-pomidorowy. Na samym początku jakby nie uwidatnia się ten smak, ta cała piekielność jego, ale po ładnej chwili dopiero dociera do gardła i ta ostrość tutaj się zaczyna pojawiać. Jest ok, jest znośna, fajny sos, mocno pomidorowy, jalapeno troszkę jest słabsze. Zobaczmy sobie ten ostatni sos, jest to sos mango chili. Dużo curry w nim czuję, jakieś kurkumy, taki mocno sos, ja bym nazwał w stylu takim indyjskim, hinduskim. Mało czuję w nim mango, jest ostrawy. Oj, ten już tak po całości języka piecze. Tu ten czerwony wszedł pod gardle, a ten już w język mocno. Kurczę, on jest najmniej wyrazisty. U niego mocno czuć tą pikanterię, ale do mięsa pasuje. No, do mięska pasuje. Zobaczcie, tutaj jeszcze spróbuję. Dostałem z boku tą cukinię marynowaną. Pierwszy raz w życiu jem cukinię marynowaną, ale smakuje dosłownie tak, jak taki ogórek konserwowy. Bardzo podobna. Ale dobra jest. Ten sos mango zyskuje z czasem i on naprawdę coraz bardziej mi to smakuje. Bardzo fajny dodatek do całości tutaj. Sos ten miętowy tzatziki, jak na razie na końcu poza podium w tych czterech sosach. Ten bym dał jako, no kurczę, chyba jednak jako trzeci. No, tu mam problem, który dać na podium. Znaczy nie, na podium jest czosnek. I wróćmy jeszcze teraz do naszego głównego pacjenta. Powiem Wam, uwielbiam, właśnie to jest to, co uwielbiam w kebabie, w bułce, gdzie ta bułka jest taka ściśnięta, spłaszczona, jak ona przesiąknie tymi sosami, tymi smakami. To jest chyba najlepsza część jedzenia kebaba w bułce. Nienawidzę, jak bułka jest takim glonem grubym. Co to za filozofia? Ścisnąć właśnie tak jak tutaj. Uwielbiam. To jest najlepsza część kebaba. Biorę na później. Nie jestem w stanie tego zjeść. Uwierzcie mi, nie jestem w stanie. Ale to nie jest wielkość na raz. Gdzie zapłacić? Zaraz widzimy się na podsumowaniu cenowym. Tutaj wam wkleiłem paragon. Zapłaciłem za to wszystko 53 zł. Mianowicie 43 zł za tą dużą bułę. Jest to duża kwota, ale też jest potężna porcja. Co najmniej, no zobaczcie, no mamy tutaj, gdybyśmy to podzielili sobie na dwa, no to mamy po 21,50 na głowę, jeżeli podzielimy to na dwie osoby, a spokojnie dwie osoby się tym najedzą, więc ta cena jest adekwatna do wielkości dania i jest naprawdę spoko. Wiadomo, przeraża nas. O, 40 zł za kebsa. Nie, nie przeraża, jeżeli sobie znacie, że to jest prawie kilogram, a nie wiem, czy czasami tego to jest więcej niż 900 gram, jak jest podane w menu. No bo łapa mnie bolała. No normalnie mi łapa bolała. Przy 900 gram by mnie nie bolała. A przy kilogramie już wiem, że mnie boli, więc to musiało być więcej niż kilo. <laughs> No i dostałem jeszcze dodatkowe mięso za 10 zł. Tą porcję kurczaka, którą sobie chciałem tutaj spróbować, a sosy dostałem w gratisie do tego wszystkiego.
Także reasumując, sosy, czosnek, top. Później no daję ten mango curry, bo naprawdę jest mango chili, bo chociaż on tam curry bardziej bym powiedział. Trzeci daje ten ostry, czerwony, no a cacyki na końcu. No bo są po prostu cztery sosy, no to na końcu, no, mają czwarte miejsce, są poza podium. Są po prostu ok, ale tamte sosy są naprawdę fajne. Fajna miejscowa, polecam, żeby tu odwiedzić. Jak ktoś ma dużego głoda, no to zapraszam, bo naprawdę wszystkie pozycje tutaj są świeże, fajnie robione tutaj przez pana właściciela. Fajny lokal. Naprawdę dobry kebab na mapie Poznania, ale czy w mojej topce takiej osobistej? To nie. To nie jest moja topka. Na pewno jest to dobry kebab, ale no mam jeszcze taką swoją miejscówkę, którą ja Wam kiedyś jeszcze pokażę, ale na nią przyjdzie czas. Na razie w mojej topce jest Gemus Kebab pana Murada. Tak, to jest moja topka jak na razie całkowicie, ale to są dwa zupełnie inne kebaby, to jest zupełnie coś innego. Naprawdę się różnią. Tak samo kebab Ławica, to był zupełnie inny kebab. Kebab Ławica to jest taki jak kebab za dawnych lat, czyli taki prosty, zwyczajny keps. No i właśnie to jest to, że na tego najzwyczajniejszego kepsa w Ławicy bym najchętniej wracał jak na razie. Podsyłajcie mi dalej polecajki, gdzie mam podjechać, co mam sprawdzić, co mam przetestować, co mam dla Was nagrać. Wiecie co? Zjadłbym jakiegoś Chińczyka dobrego. Proszę, podsyłajcie mi jakieś dobre miejscówy, gdzie można zjeść dobrego w dużych porcjach i taniego Chińczyka. Wiem, że jest to możliwe, to nie jest, wiecie, jak coś jest tanie, to nie, jak coś jest drogo, to nie będzie dobrze, a jak coś jest tanie, to będzie drogo, czy jakoś tak. No, w każdym bądź razie wiem, że są takie miejsca, ale no, w was jest siła, wiecie, no krążycie, już jest was coraz więcej, bo zbliżamy się do 4000. Także proszę, podsyłajcie mi tak samo, czy tutaj w komentarzach na YouTubie, czy na PodanoJasiowi na Instagramie, wiadomości prywatnej, bo przeglądam i tutaj, i tutaj te wszystkie wasze wiadomości. Staram się odpisywać. Jeżeli to gdzieś tam kogoś pominąłem, to przepraszam, na pewno odczytałem tą waszą wiadomość. Dlatego dziękuję wam bardzo. Jeszcze raz, łapka w górę, subskrypcja. I znowu zapomniałem PodanoJasiowi. A, poradzimy sobie bez PodanoJasiowi <laughs> przed podaniem jedzenia. Ale może wiecie co? Żeby nie było, patrzcie, PodanoJasiowi.